Witajcie w Mango. Przygotowałyśmy dla Was fantastyczny produkt. Produkt, który przyda się, a właśnie jesienią, kiedy e, mamy zbiory owoców, warzyw, kiedy zbieramy grzyby, kiedy mamy ochotę ususzyć e, orzechy. Co się wtedy dzieje normalnie w naszych domach? No, zaczyna się suszenie tego wszystkiego. A gdzie? A na gazetach, a w piekarniku, w różnych dziwnych miejscach.
Proszę bardzo, możecie to zobaczyć.
A właśnie, wygląda to tak.
<laughs>
Generalnie, krótko mówiąc, jeden wielki Saigon w naszej kuchni, bajzel, bałagan.
Tak, o i zobaczcie, nawet tutaj do nas przyleciała mucha, która siada na tych produktach, a to na pewno nie jest higieniczne.
O, mucha, mucha.
Poza tym spada na nie kurz i przez parę ładnych dni połowa naszej kuchni albo nawet i sypialni jest wyłączona z użytkowania, ponieważ jest założona no, tymi wszystkimi darami natury, których nas teraz przyroda, którymi nas teraz bardzo hojnie obdarza, bo to jest sezon na zbieranie, zrywanie, znajdywanie, obieranie, kupowanie.
Kupowanie na placach prawdziwych, na przykład polskich jabłek. O co chodzi i o czym będziemy rozmawiać? Suszarka. Do czego? Do grzybów, do warzyw, do owoców, do ziół, do wszystkiego, do, te, do czego, co tylko mamy ochotę.
Co się da ususzyć.
Co jest najważniejsze? Wspomniałyśmy o muchach siadających i o kurzu. A więc właśnie, po pierwsze, to urządzenie wygląda pięknie, ładnie i estetycznie. Jest zamykane, tak więc nic się na nie nie kurzy. I zaczynamy. Tutaj mamy tak, suszone mango. Raz. Suszone banany.
Dwa, o fantastyczne to w ramach...
Dwa. Ususzona pietruszka została na balkonie przed jesienią, mrozy na przykład się zbliżają.
Tak.
Wrzucamy, ususzymy, będzie pyszna do zupki jesienią, do pomidorowej pysznej zupki.
A takimi suszonymi owocami trzeba próbować zastępować chipsy, przekonać dzieci do tego, że to jest zdrowsze.
O. I właśnie, moje dzieci jedzą takie chipsy, proszę bardzo, banany. Tutaj ananas bardzo smaczny i bardzo dobrze podobno działa na odchudzanie.
Mhm.
Dla kowboja mięso suszone, jak ktoś lubi, ma ochotę, i właśnie grzyby.
No i to, co na jesień zbierać się po prostu trzeba, bo to jest jedyny moment, czyli grzyby. Potem, żeby nam pięknie bigos pachniał zimą albo barszczyk świąteczny, to takie suszone grzyby trzeba mieć. Sami wiecie, ile suszone grzyby kosztują. Porządne prawdziwki czy też borowiki.
dwadzieścia pięć złotych, trzydzieści złotych za taki, taki woreczek.
No, na pewno jest to dosyć spora cena. Poza tym nigdy nie wiemy tak do końca, czym one zostały posypane.
I przyspieszone suszenie czym zostały, bo to wszystko może tam się znaleźć.
Tak, i to suszenie też nie zawsze jest takie, jakie powinno być. Poczekaj, jeszcze zanim to podniesiesz, zobaczcie.
Łącznie
Tutaj taka powierzchnia suszenia, dzięki temu, że tu mamy sześć poziomów, to jest w sumie ponad pół metra kwadratowego.
sześć tacek, każda z nich pomieści około kilograma do kilograma, mhm.
Do.
czyli łącznie e, można ususzyć do sześciu kilogramów. Proszę bardzo.
Mhm.
Ja tu mięsko wrzucę.
I składamy to z powrotem.
Poczekamy, może na górę wrzucimy, mango będzie ładnie wyglądać.
No dobrze, ale same tacki, same tacki to nie wszystko.
Opa.
Potrzebne jest, tak jak zwykle suszymy w tradycyjny sposób, to potrzebne jest albo słońce, albo piekarnik, w którym sama osobiście przypaliłam grzyby swoją drogą, bo na zbyt wysoką temperaturę nastawiłam.
Albo sznury, czas i to wszystko wtedy wygląda jak w leśniczówce.
Co tutaj? Tak jest. Co tutaj nam suszy?
Co nam suszy? Cyrkulacja powietrza. Włączamy. Teraz mamy tak, wyłączony, włączamy, hop.
Od czterdziestu do siedemdziesięciu stopni. Dioda świetlna, świetlna informuje nas, że mamy włączone, że wszystko działa. Nie przegrzeje się również ta suszarka, ponieważ mamy tutaj system zapobiegający przegrzaniu. Zmniejszamy, zwiększamy, co pięć stopni zwiększa nam się temperatura.
Mhm. Świetnie, że ta dioda jest, bo to urządzenie jest tak ciche, że my tego nie słyszymy, że ona e, pracuje i można o tym pracować.
Można zapomnieć.
A tak po pierwsze dioda się świeci, więc wiemy, że urządzenie jest e, włączone, po drugie nie przegrzeje się właśnie dzięki temu bezpiecznemu systemowi.
Dokładnie, a dzięki temu, że mamy te wszystkie sześć tacek przeźroczystych, możemy na bieżąco obserwować sytuację, czy już co nam się ususzyło, co już jest gotowe. Wygląda to ładnie, estetycznie. Elegancko wygląda w naszej kuchni, dlatego nie musimy się martwić, że gdzieś to trzeba będzie chować. Ważne jest też to, że ta suszarka ma kształt kwadratowy, dlatego możemy je kup- i sobie kupić dwie, trzy, tyle ile mamy ochotę. I proszę bardzo, ułożymy jedna obok drugiej.
Mhm.
Wygląda to ładnie, estetycznie w naszej kuchni, nie zagracając i nie wyglądając nieestetycznie.
A ja wam jeszcze szybciutko podpowiadam, co można ususzyć. Warzywa, które się dosypuje potem zimą do zupy. Dzięki temu mamy taką naturalną przyprawę, nie taką kupowaną w sklepie, do której są dodawane, tą, o której myślimy, tak, do której są dodawane różne niezdrowe i niesłużące zdrowiu dodatki.
Tą, o której myślimy obydwie. No w takich przyprawach można znaleźć sody, różne wszystkie niezdrowe substancje.
Więc proszę, pietruszka, zioła, marchewka, buraki, świetne, wystarczy zalać i zagotować, będzie barszcz przepiękny. Jabłka, orzechy, mięso, suszone pomidory, suszone mm, owoce.
A wiesz, ile suszone pomidory kosztują w sklepie? Hmm.
Bardzo dużo. Suszone cytrusy można nie tylko do jedzenia i do przyprawiania, można też używać jako tak zwane potpourri, czyli po to, żeby nam ładnie pachniało.
I wyglądało.
Drodzy Państwo, w naszym sezonie na to, żeby suszyć, mamy sezonową specjalną cenę. Cenę widzicie na ekranie. Jeśli macie ochotę kupić to urządzenie, które na pewno zapewni, yy, yy, które, nie mówi się na pewno zapewni, które zapewni Wam zdrowe i fantastyczne jedzenie przez cały okres zimowy.
A na pewno zachowa witaminy we wszystkich warzywach i owocach.
Dzwońcie teraz, nasi konsultanci czekają na wasze telefony. Oni są też gotowi na to, żeby odpowiedzieć na wszystkie wasze pytania i na dodatek przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. A my teraz chodźmy jeszcze.
Bo ktoś zapyta, ale jak to w ogóle działa? Czy ja będę tu umiała obsługiwać? Może to jest jakieś trudne, skomplikowane.
Właśnie.
To ja szybciutko pokażę. Proszę bardzo. Tak wygląda od podstaw nasza suszarka. Włączamy, światełko się świeci i zaczyna się grzać.
To białe, ten biały krążek tutaj właśnie to ja je czuję na swojej dłoni, ale <laughs> o właśnie, bo tego nie widać.
I cyrkulacja powietrza. Ale żeby to pokazać,
Proszę bardzo. O, widzicie?
o, z piórami tu do jedzenia.
Dmucha ciepłym powietrzem.
Wentylator rozprowadza równomiernie ciepło i dzięki temu wszystko równomiernie suszy się.
No dobrze.
Mamy też system zapobiegający przegrzaniu się, więc siedemdziesiąt stopni to jest maksymalnie siedmiostopniowa regulacja temperatury od czterdziestu do siedemdziesięciu stopni w odstępach co pięć stopni, czyli czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Wysoka jakość tego produktu. To nie jest tak zwany tani plastik.
Mhm.
Ten produkt został wyprodukowany pod nadzorem holenderskiej firmy.
Firmy Trebs, która gwarantuje jakość tego produktu, czyli to, że materiały są takie, które mogą mieć kontakt z żywnością, że jest to urządzenie elektryczne, które jest zbudowane w taki sposób, żeby ten prąd był bezpieczny. No i po prostu, że warto to kupić. Drodzy Państwo, zobaczcie, ja teraz rozkładam jabłka. Przecież teraz jest sezon na jabłka.
A wiesz, że jestem działkowiczem? O, moja ciocia miała działkę, teraz tą działkę ja mam, no taka malutka, ale zawsze się zastanawiam, co ja będę robiła z tymi śliwami, jabłkami, gdzie ja, co ja z tym zrobię?
No widzisz. Tak. A poza tym nic tak naprawdę nie smakuje, jak coś, co zrobiliśmy sami, co przygotowaliśmy sami. Nieważne, że te nasze produkty może nie wyglądają tak estetycznie i tak pięknie, jak te, które kupujemy w sklepie, ale y, powiedziałabym nawet, że to bardzo dobrze, bo bardzo często...
No, te, które nie kupujemy w sklepie, nie są woskowane. Jeżeli się błyszczą, pięknie wyglądają, to znaczy, że były woskowane, co niekoniecznie oznacza, że były zdrowe.
No właśnie.
Jeżeli chcemy, żeby nasze dzieci jadły woskowaną żurawinę na przykład, no nie sądzę.
Zobaczcie, ile nam się tutaj mieści. Mamy aż sześć tacek, czyli sześć poziomów, na których suszymy równomiernie, a to dzięki temu, że to powietrze cały czas jest rozdmuchiwane wewnątrz całego tego e, urządzenia.
Pod koniec... E, mhm. Pod koniec lata jesienią. Tanie warzywa, tanie owoce.
Mhm.
Pytanie, co z nimi wszystkimi zrobić? Ususzyć. Wtedy zachowają wszelkiego rodzaju witaminy w środku. Będą pyszne, smaczne i przydadzą nam się zimą. Wspomina, będziemy sobie wspominać lato i pyszne jedzenie zdrowe, które będą jedli nasi najbliżsi. A przecież chodzi nam o to, żeby właśnie oni jedli zdrowe i pyszne produkty. Zioła właśnie.
Zioła, zanim przykryje je śnieg i zasną nam na zimę, to trzeba je szybciutko zebrać, a żeby zachowały swoje wartości odżywcze, swój zapach i smak, to najlepiej je właśnie w takim urządzeniu, w takiej suszarce wysuszyć. Gruszka, z której ugotujemy świąteczny kompot z suszu. Do tego dorzucimy jabłko, śliwki.
A właśnie, nie trzeba kupować suszu drogiego na święta.
Tak, a wiemy, jaki też susz potrafi być drogi, a nie wiemy, co w tym suszu jest dodane. Drodzy Państwo, stawiamy na zdrowie, stawiamy na jakość. To urządzenie zajmuje naprawdę mało miejsca, natomiast mieści bardzo dużo produktów, bo przypominam, że mamy aż sześć poziomów, na których
Do sześciu kilogramów można łącznie pomieścić tutaj w tej suszarce i ponad pół metra kwadratowego e, powierzchni na produkty do suszenia.
to urządzenie jest bezpieczne, to urządzenie informuje nas o tym, że jest włączone tą właśnie zapalającą się diodą i jest wyposażone w specjalny system zapobiegający przegrzaniu. Czyli możemy tak naprawdę zapomnieć o tym, że położyliśmy coś na tej suszarce, możemy się zająć swoimi innymi rzeczami.
I zaglądać Tutaj przez przeźroczysty plastik od czasu do czasu.
I tylko, i tylko tak, kontrolować raz na jakiś czas. Zresztą wszystko widać, bo to jest wszystko przezroczyste.
Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na ten temat, dzwoniąc pod bezpłatny numer telefonu, przez całą dobę nasi konsultanci czuwają, pomagają i bardzo chętnie doradzą, odpowiedzą na wszystkie pytania. A teraz nie zapomnijcie, że mamy sezon na suszenie grzybów, owoców. Mamy fantastyczną dzięki temu suszarkę w specjalnej cenie, dzięki której będziemy mogli w zimie, na wiosnę jeść pyszne, zdrowe rzeczy.
Cieszyć się. <laughs> Przekonajcie swoje dzieciaki, niech zapomną o chipsach, niech jedzą suszone owoce i warzywa. Wy też korzystajcie z tego, bo dzięki temu macie gwarancję, że odżywiacie się w sposób zdrowy i na dodatek sami to zrobiliście. Możecie to zrobić dzięki naszej suszarce. Zapraszam.